Procencie składany, rozwijaj się. Procencie składany, rozwijaj się. Pójdę do bankierów, pójdę do bankierów, zapytam się. Pójdę do bankierów, pójdę do bankierów, zapytam się.
Procent składany, szybkie inspiracje. Cześć, w tym odcinku powiem Ci, czego nie zrobiłeś dla emerytury Twojego dziecka. Wyobraź sobie, że Twoje dziecko miałoby przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat. Być może Ciebie już nawet nie będzie na świecie w tym momencie. Ale co mógłbyś zrobić? Przejdźmy do obliczeń. Będziesz inwestować co miesiąc przez sześćdziesiąt lat, czyli siedemset dwadzieścia miesięcy. Załóżmy, że średnio na osiem procent. Zaczynasz od zera i w efekcie będziesz co miesiąc sto złotych przeznaczać na ten cel. Jaki jest efekt? Milion siedemset dziewięćdziesiąt tysięcy siedemset jedenaście złotych. Oczywiście możesz powiedzieć, kto przez sześćdziesiąt lat będzie płacił. Ty zaczniesz, później może twoje dziecko kontynuować samo. Ale na pewno, mając milion siedemset tysięcy, prawie milion osiemset tysięcy w momencie przejścia na emeryturę, miałoby sytuację znacznie lepszą niż przeciętny polski emeryt. A zatem wiesz już, czego nie zrobiłeś dla emerytury swojego dziecka. Tak jak mówi tytuł tego odcinka. Skąd takie rzeczy możesz wiedzieć? To można łatwo policzyć i ty też możesz się tego nauczyć. Pozdrawiam, Andrzej Fesnak.